To proszę bardzo, a propos.
Ja tu chciałam odpowiedzieć o tym samym, o, o którym też mówił pan przewodniczący. Byliśmy natomiast, wydaje mi się, trochę nieporównywalne, ponieważ Hiszpanie w ogóle nie mogli zrozumieć, jak to jest możliwe, że mamy takie wielkie spółdzielnie. Z naszej produkcji jesteśmy jednym z największych producentów w Europie. Wynika, że te spółdzielnie są ogromne i mają duże przeroby. Tam, tam było dziesięciu udziałowców i była to przetwórnia mleka owczego. To jest trochę inaczej, bo jest mniejsza produkcja. Rzeczywiście wydaje się być zasadnicze, że problem wzrostu kosztów jest nie tylko po stronie, bo oczywiście rozumiem, ale rolnicy tak samo mają wzrost kosztów i sprawdzenie dochodowości i jasne określenie tego, że rolnik, no kto ma płacić za wzrost tych kosztów? Nie może to być przerzucane na jedną stronę nigdy. I nagle się okazuje, że w całym tym łańcuchu, a w tym łańcuchu jest producent rolny, od którego się wszystko zaczyna, potem jest przetwórca, na końcu jest konsument. Po drodze, po drodze jeszcze jest handel. I moje pytanie, to co też Państwo mówili, żebyśmy może dokładnie przeanalizowali każde to ogniwo, bo to ogniwo powinno być nadzorowane w sensie jawne. Jeżeli się okazuje, że rolnik na tym, na samym końcu jest najsłabszym ogniwem i rzeczywiście spółdzielnia większa czy mniejsza ma problem z tym wypłaceniem za, za mleko, no to sprawdźmy, ile koszt, ile zarabia na tym wszystkim, może nie zarabia, ale jaka jest dochodowość rolnika, bo ta się okazuje być najniższa, spółdzielni, handlu i no i konsument na końcu płaci. Bo każdy na końcu boi się, żeby konsument, żeby nie podnieść ceny, bo konsument nie kupi, tylko że cała ta, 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 ten ciężar e, powinien jednak się równo w tym łańcuchu rozkładać. A wydaje się być e, e, jasne, że jest po pierwsze rolnik, a potem te mniejsze spółdzielnie, bo my to widzimy naprawdę, oni pokazują, jak to jest, nie, nie, no będą musieli zamknąć, trzymają się na granicy możliwości przeżycia, żeby rolnicy w ogóle dostawali pieniądze, a rolnicy mają dochodowość, rolnicy spadła o czterdzieści sześć procent, więc y, prawdopodobnie tutaj tak samo jest. I dlatego byśmy prosili rzeczywiście, że mając instrumenty takie jak, jak y, Instytut Ekonomiki, żebyśmy dokładnie wiedzieli i sprawdzali, jak to wygląda.
Dziękuję.